Cześć! A dziś pokażę Wam, skąd biorę moją muzykę do filmów. Lecimy! Pierwszym źródłem muzyki, z którego korzystam, jest strona internetowa, a dokładniej strona audiolibrary.com. Jest to strona z darmową muzyką do filmów na YouTube. Wystarczy, że w opisie dodamy notkę o autorze, która zostanie wygenerowana przy pobieraniu piosenki. Jedynym ograniczeniem używania tych piosenek jest to, że możemy z nich korzystać tylko na YouTubie. Na filmach z tymi piosenkami możemy włączyć monetyzację. Mówię to, bo niektóre piosenki, które są bez praw autorskich, podobno, mają Content ID, czyli informację, która wyskakuje w opisie na dole i wtedy nie możemy zarabiać na tym filmie. Więc tak tylko mówię, że na tych możemy zarabiać. Strona Audio Library działa tak, że twórca piosenki zgłasza się do niej o promocję swojej piosenki. Strona umożliwia korzystanie z niej bez praw autorskich, ale w zamian promuje tego twórcę, oczywiście kredytem w opisie. Drugim źródłem jest biblioteka audio YouTube'a. No tak, wiem, że Wam się źle kojarzy, gdyż kiedyś nie było tam ciekawych piosenek i były bardzo słabe. Ale teraz jest nowa odsłona biblioteki YouTube'a. Są tam nowe piosenki, które możemy posegregować według czasu trwania, instrumentu czy gatunku. Czasem da się znaleźć tam nawet ciekawą piosenkę. Ja zazwyczaj korzystam z poprzedniego sposobu, ale tego też warto użyć. Kolejnym sposobem pozyskiwania muzyki jest wzięcie jej z kanału na YouTubie. Jakiego kanału na YouTubie pewnie zapytacie? Otóż Vlog No Copyright Music. Jest to kanał z darmową muzyką bez praw autorskich. Działa na podobnej zasadzie co strona Audio Library, czyli umieszczamy kredyt w opisie i możemy korzystać z niej. Niech nie myli Was ta nazwa, vlog. Z piosenek możemy korzystać we wszystkich filmach, nie tylko we vlogach. Na kanale Vlog No Copyright Music znajdują się świetne piosenki do przebitek i b-rolli. No dobra, ale po co używać takich piosenek? Przecież można użyć z prawami autorskimi. I tak nikt się nie dowie. Otóż nie. YouTube posiada narzędzie Content ID, które wykrywa piosenki z prawami autorskimi i bez praw autorskich. Jeżeli użyjemy piosenki z prawami autorskimi, to autor tej piosenki będzie mógł zarabiać na naszym filmie, a my stracimy pieniądze zarobione na filmie. Ale to jeszcze nie wszystko. Niektóre utwory mogą być blokowane na całym świecie lub w jednym kraju. Przez to uzyskamy znacznie mniej wyświetleń i nasz film będzie mniej popularny. Także nie zalecam używać muzyki z prawami autorskimi. Oczywiście są też portale typu Bensound czy SoundCloud, ale działają one na podobnej zasadzie co Audio Library, więc nie będę ich przedstawiał. Linki zaś do nich umieszczę w opisie. I to już tyle w tym filmie. Jeżeli Ci się on spodobał, to polajkuj go, subskrybuj kanał. Możesz zobaczyć jeszcze ten filmik. I widzimy się w kolejnym filmie.